Cześć, witajcie. Chciałem Wam przedstawić najbardziej zachwaszczoną, tak mi się wydaje przynajmniej, kukurydzę w Polsce. E, tutaj jest kukurydza. Jeżeli ktoś nie widzi, to widać rządki nawet. Ogólnie tak, e, pole to świeżo wzięta dzierżawa. E, mimo wszystko i tak e, to był mój błąd, e, że duży błąd, że do czegoś takiego tutaj doprowadziłem. Po prostu e, zrobiłem za wcześnie uprawę przedsiewną. Zrobiłem ją około dziesięciu dni przed sianiem. Wtedy e, rozsiałem azot e, i uprawiłem pole. To pole jest daleko ode mnie, najdalej położone pole w moim gospodarstwie e, i po prostu nie zajrzałem tuż przed sianiem. Też nie mam swojego siewnika, jest to usługa. Też dostałem, dostałem informację z dnia na dzień, że no słuchaj, jutro siejemy. I wiecie, inne pola bliżej ogarnąłem, tu nie przyjechałem. I gdy sialiśmy tutaj kukurydzę, no to już te e, powiedzmy pięć centymetrów ten pesz miał. pięć do dziesięciu, myślę, że raczej pięć. Pesz osetu jeszcze nie było widać, ostrożenia, ale e, było, no w większej części pola było zielono e, przez pesz. No i później e, robiłem tutaj zabieg odchwaszczania opryskiem Elumis w dawce minimalnie nadwyższej niż maksymalna, bo jeden przecinek pięćdziesiąt pięć litra na hektar. I widzicie, tutaj chwast, e, no ładnie nawet wzięło, jak na taką łąkę. Ja wam wstawię zdjęcia, jak to wyglądało w kilka dni po siewie, później po tygodniu i tak dalej. W tym momencie to jest stan pola po oprysku Elumisem, chyba siedemnasty dzień dzisiaj jest. I właśnie przyjechałem poprawiać tutaj oprysk e, opryskiem Tudor i w dawce pół litra na hektar, czyli tu zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra pójdzie na to pole, bo tu jest półtora hektara. I jeszcze wcześniej wam nie dokończyłem. E, to jest nowa dzierżawa. Dostałem, dostałem, wziąłem w ostatniej chwili to pole. E, I tu był wieloletni ugór. Nie dość, że tutaj teren jest taki niezbyt ciekawy, wiele podmokłych pól. Też nawet widzę tutaj po sąsiadach, wszystko nie rośnie jakoś tak super ekstra jak te pola bliżej mnie w mojej miejscowości. Także to wszystko się połączyło i wyszło właśnie, wyszła taka łąka. No ciężko tu powiedzieć coś innego. Ostrożeń ładnie wzięty, bardzo ładnie zeschnięty. Także oprysk Elumis naprawdę tutaj e, zdał Test na sto procent, ale bardzo dużo jest perzu, zobaczcie. Perz i on jest w takim stanie, teraz pod słońce jest, jest zachód słońca, więc też wygląda to wszystko, jakby było bardziej żółte, ale nie jest do końca żółty ten, ten perz. Wydałem dosyć sporo, bo tam trzy stówki zapłaciłem za oprysk niecałe, bo to na dwa hektary musiałem kupować, ale tak się zastanawiałem właśnie, czy, czy kupować ten oprysk, czy nie, ale zdecydowałem się jednak na zakup, bo to w sumie trzy stówy, a po prostu trzeba ten chwast zwalczyć, żeby nawet na, za rok już było lepiej tutaj na tym polu, prawda? I zobaczcie, jeszcze mam w tym roku problem z, e, problem z kukurydzą. Ogólnie jestem młodym rolnikiem, mam dwadzieścia trzy lata. W tamtym roku dopiero pierwszy raz e, uprawiałem pole, ale tylko dwa hektary. Miałem wtedy kukurydzę. E, dwa hektary i trochę ziemniaków. E, I kukurydza wyszła naprawdę bardzo dobrze, bo sypnęła dwanaście ton z hektara na, na ziemi, na polu, gdzie mam takie jedno pole, borowina, kamienie, tam kamyk na kamyku, tam nic nie chce rosnąć. Pszenica tam jak czwórkę da, to jest naprawdę super. Także dwanaście z hektara to ja byłem w ogóle w szoku. A w tym roku coś jest nie tak z kukurydzą i zobaczcie. Chodzi mi o siew. Jest rządek i zobaczcie, są załóżmy dwie i później parę metrów nie ma w ogóle żadnych roślin i znowu są. I tak w każdym rządku są takie przerwy. I nie mam pojęcia, z czego to mogło się wziąć, bo mam tak na wszystkich polach. Pytałem na e, Facebooku, na grupie wielu osób. Odpowiadali, że e, może nawóz e, spalił, ten w podsiewaczu, za blisko był. Ale właśnie jedno pole mam takie, gdzie nie dawałem nawozu w podsiewacz, a też jest taki sam problem. I nie wiem, czy to jest problem siewnika. Z jednej strony, z drugiej strony wydaje mi się, że nie, bo jak tutaj odkopywałem te rowki, prawda, tu gdzie powinny być ziarna, tylko no właśnie odkopałem może trzy metry, znalazłem dwa ziarna. Więc teoretycznie no tych ziaren powinno być więcej na tych trzech metrach, ale, ale z drugiej strony y, też nie można powiedzieć, że to wina siewnika, bo ziaren w ogóle by nie było, prawda? Gdyby siewnik się powiedzmy zapychał i, y, i nie chciał siać co jakiś czas. Także nie mam pojęcia, y, czego to jest wina. A zobaczcie, tych braków. Zobaczcie, tu są dwie roślinki. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. I tu są trzy roślinki. Także naprawdę to jest bardzo dużo. Też yy, czytałem, że to może być wina w tym roku nasion z Pioniera. Także nie wiem, czy wszystko się po trochu złożyło na to, jak to wygląda.
Bo na to pole możecie nie patrzeć ogólnie, bo wiadomo, tu jest chwast, to też inaczej. Ale na innych polach, gdzie mam czysto, to też brakuje tych ziaren kukurydzy, tych roślin kukurydzy. Także no, pierwszy filmik pokazałem Wam najbardziej zachwaszczone, zachwaszczoną kukurydzę w Polsce. Nie wiem, czy to ktoś przebije. Pokażę Wam za jakiś czas filmik, jak to wygląda po tym drugim oprysku, po Tudorze. Sam jestem ciekawy, jak ta kukurydza będzie wyglądała. Jeżeli już poradzę sobie z tym chwastem, jeżeli kukurydza wyjdzie, to wjeżdżam z odżywkami. W tamtym roku właśnie na tym polu, gdzie było dwanaście ton z hektara, yy, jeździłem z odżywkami tak późno, że praktycznie yy, łamały się pod traktorem, yy, pod traktorem yy, rośliny, ale one i tak później yy, powstały. Mimo wszystko kukurydza jest dosyć mocna i, i tak później się podniosła. Także tutaj najpierw poradzę sobie z chwastem, a później jazda z odżywkami, bo na razie nie ma sensu pchać odżywki, skoro większość wchłonie chwast i jeszcze te, które są e, tak niekoniecznie pokonane, spalone, to jeszcze odżyją od tej odżywki. Także będę Wam zdawał relacje na bieżąco, jak z następnymi zabiegami tutaj, jak to pole będzie wyglądać za tydzień, za dwa, za trzy. Trzymajcie się, na razie, cześć!